Jest, Papeusz.
A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to!
Dla pana to...
Dariusz Kielc dziesięć złotych.
Siema Dariusz, witam!
Siema młody, synek kozak.
Synek kozak.
Czemu tak dużo ludzi nagle?
Łysy.
Tak?
Łysy jest w środku jak coś.
To jest w środku?
Łysy.
Jaki łysy?
Paru. Paru jest łysy przecież.
No, gdzie, gdzie są papi ci kolesie?
Shalom!
Hejka.
Yy, właśnie dzwonił do mnie ten cały i mówi, że jedzie z trasy właśnie z tego, z, z county i e, no będzie w przeciągu pięciu minut. Chodź młody.
A czekać przed wejściem?
Ja, przypilnujcie chłopaki przed wejściem, będzie, będzie cacy.
Tak, my zostajemy tu. Nie ma sprawy.
Jaka gangsterka, kurwa, nie wierzę w to.
Pod tą czapką, gościu!
To.
Wypierdzielaj aut pilnować, dostałeś jasne polecenie, czego się kręcisz po mieście?
No tak, ale to on mnie tutaj doprowadza.
No to już za, za bar!
No byłem, ale on mi przy...
Nie dyskutuj, wracaj do aut. Nie, no młody, skąd ty go wziąłeś?
Nie wiem.
Ja mu każę auta pilnować, a ten się kręci po okolicy i zaczepia nam kontakty nasze.
Ja go ten... Ja go tutaj jakoś nie rekrutowałem, to on tutaj cały czas mnie prosi o jakiś numer. Ja mu na papiego dałem namiary i tyle.
Trzeba go odkulić, bo jest denerwujący.
No a papy, a papi go obszczał e, ciepłym moczem normalnie. Niech pilnuje auta albo niech, niech się zmywa normalnie.
Dobra. To wy poczekajcie w barze, my się przykitramy z całą resztą, żeby nie było, że ich wystraszymy, nie?
Dobra, dobra.
W sumie ty, papi, możesz stanąć przed barem, e, młody w środku, żeby myśleli, że nas jest mało po prostu, nie?
No jo, jo. Ja pójdę sobie zapalić fajerkę. Młody, wypij sobie drinka, tylko nie, ro nie rozrabiaj, ja będę na zewnątrz.
Ja obstawiam, że wiecie, co tu się stanie? Wiecie, co tu się kurwa stanie? Tu przyjadą inni kolesie na sto procent. Bez kitu, tu przyjadą na... Tu, tu, tu na sto procent pojawią się inni kolesie, zupełnie nie z tą akcją związani. Zadzwonię do Kalwina. No i za ile będziecie?
Za pięć minut, dziesięć maksymalnie.
No za dziesięć minut temu mówiłeś, że za pięć minut będziesz.
pięć, pięć minut maksymalnie, bo już dojeżdżamy.
Byku, pamiętasz, co ci mówiłem, nie?
Co?
Powtórz, co ci mówiłem. Każde kłamstwo.
Ale kiedy? Ja nie kłamię. Zobaczyć będziemy zaraz. Ja już dojeżdżam. Tam.
Tutaj byku, byku już osrany chyba, nie? Dobra, to są, to, to są na szczęście oni, no nie? Ja pierdolę, ale będą dymy, nie? Ciekawe, czy on ma... Jak myślicie, ma kurwa klamkę, czy nie? A, tu omyk. Klamkę sobie wyjmę. Fajnie, że mi animacja nie działa, nie? O. Tak jest łatwiej wycelować. O, gitara. Trzeba się ten, trzeba się rozgrzać przed tym wszystkim. Albo chuj, bo mi się to jeszcze znowu zbaguje jak ostatnio. Ile tu jest typów? Znaczy jest trzech, jest trzech w obstawie i synek, który pilnuje aut. Siedem osób. <laughs> Jest na tej akcji, ja pierdolę. Obstawiajcie, obstawiajcie, co tu się kurwa stanie. Jak myślicie, co, co z tego kurwa wyjdzie? Oni przeciągają strasznie. Za bardzo to przeciągają. Dostaną na łeb, no nie? Definitywnie. Gra mi się zbaguje, psy przyjadą, wpadną niebiescy. No i co wpadną niebiescy? No i co nam kurwa zrobią? Potrafię wyciąganie klamki na szybko. Pyk. Pyk. Tak o. Pa! Kurwa i myk, nie? Nie ma. Kiszak zadymiasz pół serwera ściągnął, bo to nie chodzi o to. To nie chodzi o to, kurwa. Pod numeryczną mam broń. Jutro nie będzie żadna postać z Switlany, tylko jutro będzie...
O, jest młody, młody, ho,
No.
O, jest!
młody, chodno tu.
No to co?
Ale może, pój- może pójdziemy do baru wyjaśnić, a nie tak na parad.
Właśnie, chodźcie do środka, napijemy się jak cywilizowani ludzie.
Chodź, chodźmy do baru.
Dwa kurwa, z obstawą przyjechali. Trzech ich jest. Ja bym ich kurwa kasował, nie?
Cześć, cześć Andrzej, siemaneczko.
Siema Andrzej.
Dzień dobry.
Ugh.
Dobra, no to panowie rozmawiajcie. My tu jesteśmy tylko, żebyście czegoś głupiego nie zrobili.
Jo, e, Mi- Mitchell, kto to jest ten twój przyjaciel w niebieskiej kurtce?
No to jest taki kolega, nie miał co ze sobą zrobić i ten, wziąłem go ze sobą.
A, no jo, jo, mówi o takich rzeczach, Mitchell, bo później nerwowo się robi, wiesz.
A... Ale wiesz, wiesz, on, on nic nie zrobi, spokojnie, nie martw się.
Dobrze, dobrze.
No to słucham, jaki masz problem?
No, słuchaj, Calvin, trzy razy mnie już okłamałeś. A dzisiaj stoję sobie na parkingu z ekipą całą. No i jak wygląda sytuacja? No, opisz, opisz, jak wygląda sytuacja.
Ja podchodzę, pytam się ciebie, czy jest wszystko dobrze. Czy jest wszystko... No, czy jest wszystko dobrze.
No.
A podchodzi ten drugi typ i tobie zaczyna grozić. I skąd ja
No.
Panowie już są.
mam... Ja go nie znam.
No. No, no i co się dzieje dalej?
No i on wsiadł do mnie do samochodu i odjechaliśmy.
No, a...
Ja go wysadziłem kawałek dalej. I ja go nawet nie znam.
A... A widzisz, a czy ja was próbowałem zatrzymać wtedy? Ja podchodziłem do tego auta, chciałem coś porozmawiać?
Yy, nie.
Nie?
A do jakiego? A, wtedy na garażu to tak.
Do twojego, jak odjeżdżałeś.
No to coś tam, nie wiem, mówiłeś, ale nie słyszałem.
No, a widzisz, to dlaczego ty odjechałeś tak od razu? Zdenerwowany byłeś?
Bo mi się śpieszyło.
O, witam.
A co?
A gdzie ci się tak śpieszyło?
Bo miałem klienta do Ubera. A dużo płacił.
Klienta do Ubera, tak?
Mhm.
No nie wiem, coś mi to synek tutaj za dobrze nie brzmi, no nie? Coś tutaj kręcisz.
No nie wiem.
No jak to nie wiesz? No i co?
Dobra, młody, który to ci tak groził?
Ten, ten co przede mną tu stoi.
Ten groził? No to dawaj, wychodzicie
Nie, nie ten groził.
Nie.
teraz.
Ja nie
Który
Drugi groził, jego
groziłem.
groził?
kolega, którego nie chce sprzedać. A mówił, że ma numer.
A to nie jest mój kolega. Nie, nie mówiłem ci, że mam numer.
Mówiłeś w jednej rozmowie telefonicznej.
A co to za koledzy z tobą przyjechali?
To mój kuzyn.
No co, was jest trójka, to nasza też jest trójka.
A miała być dwójka, Mitchell, miała być dwójka, Mitchell.
Ciebie nie pytałem o zdanie, gościu, siedź cicho, jak cię nie pytają.
No ale widzę, wiedziałem, że wy w trójkę przyjedziecie.
Panowie, wy tutaj coś w chuja srogo lecicie.
A no widzisz, no to tak, oboje wiedzieliśmy, że będziemy w trójkę, no to jesteśmy w trójkę.
No właśnie, no to po co spina, rozmawiajcie. Po to tu przyszliśmy. Także proszę się nie wtrącać do ich
Czekaj.
Gościu, twój koleżka grozi mojemu człowiekowi, a ty się pytasz, o co jest spina?
rozmowy.
To pilnuj swoich psiaków i nie będzie problemu.
Ja nikomu nie grożę.
Ja nie, nie wiem, o co chodzi. Mówię, przyszedłem tu, żeby wyjaśnili.
Jak to nie wiesz, o co chodzi? Jak przed chwilą wyjaśniliśmy, o co chodzi chyba, co?
Pilnujmy ich, żeby się nie pozabijali. No wyjaśniliście, a myślisz, że ja was słucham? Ja przyszedłem tu
Młody,
No to po co ty tu przyjechałeś, jak
was pilnować, a nie słuchać.
spokojnie.
ty tu słuchać nie chcesz, co?
Pilnuję was.
Ty, ty, coś tutaj ukrywacie. Do tego jest jeszcze trzeci kolega. Jakim wy autem w ogóle jeździcie?
Czy... No tym, co stoi przed barem.
A czarne auto, którym ten pan uciekał, to skąd się wzięło?
No, pytam się.
Mów.
To było moje auto.
Kelvin, jak faktycznie tak było, to weźcie się, dogadajcie.
I nie uciekałem.
Słyszysz mnie?
Ale słuchaj.
Przyznaj się do wszystkiego, żeby po prostu tych spin nie było.
Poczekaj.
Rozumiesz?
Słuchaj, ja go nie znam naprawdę, jakbym go znał, to po co bym miał go kryć?
No jakbyś, jakbyś go nie znał, to po co byś go miał podwozić potem, jak mi groził, co?
No bo nie chciałem go mieć na sumieniu.
A, ty taki Samarytanin jesteś, tak?
No,
Nie chcesz mieć ludzi na sumieniu?
Dobra. Temu panu spod baru już podziękujemy. Zostaje tylko kolega w czapce.
<laughs> O kurwa, plaga jak to prowadzi.
Daj nam chwilę, Michel.
Ale nic mu nie zrobicie.
Słyszałeś, co szefu powiedział? Wychodzisz z baru, zostaje tylko jeden.
A jak nic mu nie zrobicie, to wyjdę.
Zaraz tobie coś zrobimy, gościu.
No to już od niego będzie zależało, czy mu coś zrobimy, czy nie. I tego pana w niebieskiej kurteczce też zabierz.
Oko, niebieskim się zajmą koledzy.
<laughs> Ja pierdolę.
Speedy, weź odeskortuj tego pana w niebieskim też.
Weź Kuzaj, przypilnuj, przypilnuj tego Michela, żeby nie robił żadnych numerów, nigdzie nie dzwonił.
Którego? Tego tam?
Ja, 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 ja.
Przy bębnach?
No i fajnie.
Panie, zamykamy klub.
Zostaliśmy z panem zainteresowanym.
Chodź, wychodzimy.
<laughs>
Chodź.
No.
no to w czym problem, bo ja go naprawdę nie znam.
Ja pierdolę.
Tu mój, mój przyjaciel mówi coś innego.
Kolego, w tym problem, że...
Słucham? Bo nie słyszałem, bo tutaj...
Posłuchaj, problem... ja ci już tłumaczę, w czym jest problem.
Po co w takim razie przyjechałeś na to spotkanie, skoro go nie znasz, bo nie rozumiem.
No bo chcę to wyjaśnić.
No i co chcesz wyjaśnić? Chcesz wyjaśnić sprawę kolegi, którego nie znasz?
No żeby nie było problemów. No żeby nie było problemów, żeby potem nie był ścigany.
No ale powiedziałeś, że go nie znasz, to po co załatwiasz jego sprawy?
Nie załatwiam jego spraw, tylko swoje, żebym nie był ścigany przez kogoś.
Motasz się, synku, motasz.
Nie motam.
Bardzo się motasz.
I co?
Dobra, płacisz dwa tysiące i zapominamy o problemie.
<laughs> Ja pierdolę.
A w brudnych mogę?
Marnowaliście mi czas.
Bo czystych nie mam.
Zarysowaliście mi auto. Tak, to
Czystych nie mam.
Brudne.
czystych nie masz.
Mam tylko brudne. Chwilę, bo...
A kurwa, nie dla psa,
Gdzie ty dzwonisz?
No to samo mi, bo ktoś dzwonił i ktoś mi, mi się tak samo wyjęło.
kurwa, nie dla śmiecia, dla pana to.
Maniek dziesięć złotych, trzymaj kiszaku, niech służy. Kup sobie jakieś twarde narkotyki,
Ile masz kasy czystej?
trzysta dolców.
albo miękkie, albo narkotyki al dente.
Ile masz kasy brudnej?
Powiedz mi, zalegalizować czy zdelegalizować?
tysiąc dziewięćset.
Ty sobie?
Wiadomo cztery przecinek dwa, zero prosta sprawa gościu.
Yy, nie. Schowane.
Zalegalizować tylko te al dente, a twarde i miękkie zdelegalizować.
Gościu, no to jak nam chcesz zapłacić?
No pojadę i przyjadę tutaj i dam.
Dobra. Ja cię wysyłam z młodym i z kuzajem, jedziecie we trzech po twoje pieniądze. I tylko wy jedziecie.
tysiąc dziewięćset brudnych, tak?
tysiąc dziewięćset brudnych i trzysta w czystych, wszystko co masz.
Dobra.
Twoi koledzy tu zostają. Weź młody kuzaje, jedźcie moim samochodem.
Okej.
No, do auta zapraszam.
Tył jest auto, tyłem możemy wyjść.
Ja... No, to tyłem. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, jak go zała... Ja pierdolę, jak załatwieni, nie? Dobra, teraz koleżko, żeby numerów nie było. Ręce do góry i na maskę.
Zostawiłem ci auto otwarte, idę po kuzaja. Gdzie masz auto?
No, a co tu masz, gagatku? Pokazuj. Synek, synek tu normalnie broni. My mamy, kurwa, cały teren obstawiony. I na ziemię w tym momencie.
Wyrzuciłem. Na ziemię.
Dobra, wsiadaj do auta. Nie, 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 czekaj, czekaj, stój tu, stój, stój, stój. Ręce do góry cały czas, podejdź do tej bramy. Do tej bramy masz podejść.
Do której?
Tutaj. I tutaj stoisz. <laughs> Ja pierdolę. Ja, kurwa, co tu się dzieje?
Pająka masz.
No, a teraz, teraz mi coś zaśpiewaj.
Ty, ale to miało być spotkanie. O co ci chodzi?
No, miało być spotkanie, mój drogi, miało być spotkanie. Ale ty tutaj coś kręcisz cały czas. No, jak widzisz, dobrze nie wychodzisz na tym kręceniu, to ci tłumaczyłem.
Jak kręcę, powiedziałem ci wszystko, co wiem, że go nie znam.
Śpiewaj!
Blaskotek na płotek mogę ci zaśpiewać.
No to śpiewaj. No to śpiewaj.
Blaskotek na płotek, pierdolnął gromotek, sikierka dobiła i kotka zabiła.
Pięknie.
No jak tam młody, jest cacy?
Ta, wsiadamy.
No to elo.
Weź prowadź.
Ja, ja poprowadzę, jo. Do bankomacika, jo? Czy gdzie?
Ta, ja... Ta...
Do domku.
Do domku, dobra. Weź mnie tam wklep w G P S-y, przejedziemy się.
No, ja już tutaj delikwenta przeszukałem, nic nie ma, broń mu zabrałem, baseballa miał tylko przy sobie.
Proszę.
Dobrze, młody, dobrze.
Ja pierdolę, jak ja gniję. No, co tam szefu, melduj.
Szefu, znaczy macie ich, macie tego typa?
Ta, mamy, przeszukałem bez broni, broń mu zabrałem, miał baseball tylko przy sobie, oni są niegroźni.
Dobra, macie już kasę?
Nie, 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 dopiero lecimy.
Jak odbierzecie kasę, to wywieźcie go nie do baru. Znaczy podjedziecie, podjedziecie pod bar, zabierzecie mnie i jedziemy dalej. Nie zatrzymujemy się w barze.
Okej, dobra.
No. Dobra, hejka.
Hejka. <laughs> Ja pierdolę, będziemy egzekucję na nim <laughs> przeprowadzę.
Dobra, młody, idź z kolegą. Przypilnuj, żebyście się ładnie bawili. Ja poczekam.
E, zadzwoń sobie do szefa, okej? Bo ja tutaj nie mam jak przy nim mówić.
Jo, jo.
No, słuchaj teraz. Ja tutaj czekam pod mieszkaniem. Jakiś numer odwiniesz, to nie żyjesz, rozumiesz?
Dobra, dobra. Ja się przebiorę, żeby nie było, że...
Skończyliśmy się patyczkować.
Posłuchaj, ja się przebiorę, żeby nie było, że chciałem cię oszukać, okej?
Nie będziesz się w nic przybierał, bierzesz pieniądze i wsiadasz do auta.
Okej, okej.
<laughs> Ja pierdolę. Wiesz co, Amanda, zrobiłem? Śmieszne, nie? Amanda nawet streama ogląda, mówi, że są dobre dymy. Wstawaj. Ręce, podchodzisz do auta z rękoma do góry teraz. Do góry ręce, mój drogi, do góry. Do auta oprzyj się o tylną maskę. Znaczy nie o tylną maskę, o bagażnik, myk. No i teraz się przeszukamy, czy tu nic nie wziąłeś. Ponownie. No dobra, widzę, że broni nie masz.
A kurwa, nie dla psa, kurwa!
Wsiadaj.
Nie dla śmiecia, dla pana to!
Papi, rozmawiałeś z szefem?
Dariusz Kielc dziesięć złotych. Wlazł kotek na płotek, pierdolnął go młotek, ha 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 ha.
Tak, wszystko, wszystko jest pod kontrolą.
No.
E, młody, zaznacz mi tequila lale.
Dobre śpiewanie, nie?
A kurwa, nie dla psa, kurwa!
I paseczki zapinamy,
Zaznaczone.
Nie dla śmiecia, dla pana to!
panowie.
No, tam z tyłu sobie zapnij pasy, żeby ci przez przypadek się nic nie
Skalus pięć złotych.
Wiem, wiem.
Kiszak jaki ty badass jesteś
stało.
Wiem.
No właśnie.
zdziwienie.
Bo ja Michelowi obiecałem, że nic ci nie zrobimy, młody, więc...
Gdzie no, Skalus, gdzie no, Dariusz?
Żal by było, nie daj Boże, jakby coś ci się stało.
No dokładnie.
Ja pierdolę. <laughs> No, tak to kurwa jest, jak się grozi komuś w gangu, no nie? Wy się uczcie życia na tym G T A.
Też swoje auto, a my jedziemy dalej, nie? Tam kolego nie wysiadaj czasem.
Ja, jadę za wami.
Dobra.
No, tylnia maska, tylnia maska, to jest to. No,
Jak tam młody rozmowa?
wiesz co, no dobrze.
To są pieniążki?
Pieniążki są, przeszukałem go, wszystko ładnie wziął.
A gdzie są moi koledzy?
Ty się tam o kolegów nie martw.
Oni już czekają na miejscu. Czekają na miejscu, bo się z nimi umówiliśmy gdzie indziej, bo tu przypał straszny był, wiesz?
Mhm.
Policja się kręciła. Nie martw się. No gdzie ten kuzaj, kuźwa, no?
Wsiada, wsiada, pa. Pa jak, pa jak tym tłustym dupskiem wsiada. A, nie może otworzyć.
O, jemu się auto zblok...
No, niech, niech wsiądzie do tego najwyżej, nie?
Wsiadaj, wsiadaj. Wsiadaj, kuzaj, wsiadaj.
E, wsiadaj, papi.
No kurde, auto mnie się zacięło normalnie, bo mnie szlag trafi zaraz.
Do tego dawaj.
No kurde, to też jest, no co jest do cholery?
Teraz, nie musisz nigdzie odchodzić, ja po prostu muszę kliknąć, no.
No cholera, te zamki normalnie, nie, szlag zaraz trafi.
Kuzaj, gościu, jak umawiamy się, żebyś za nami jechał, to jedź, a nie przez telefon gadasz, no.
No kurde, bo próbowałem auto otworzyć, bo mnie się zaczasło normalnie, nie?
Dobra, dobra. Kolega tu się martwi. Jego koledzy czekają na miejscu. Rozumiem, że pieniążki macie już, tak?
Tak.
Mhm.
Co ty tak, kolego, zmarniałeś nagle?
No, słucham?
Odechciało się kłamania, nie?
Ja nie kłamałem.
No to dalej nie rozumiem, po co przyjechałeś bronić kolegi, którego nie znasz.
Nie no, mówię, żebym nie miał problemów potem.
No widzisz, no to twój kolega nie ma problemów, za to ty masz.
<laughs>
Dokładnie, nie przyjeżdża się na nie swoje spotkania.
No to Carlos do mnie dzwonił, że chce się ze mną spotkać, no to miałem odmówić.
Nie wiem, co ci tam Carlos powiedział.
Jak coś od niego jeszcze kasy nie brałem, nie?
A, no to trzeba wziąć. Myślałem, że już mamy te pieniądze.
Nie, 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 nie.
To zatrzymamy się i przekażesz pieniądze.
Co ty młody, przeszukałeś moim ten? No.
Weź, przekaż pieniądze i dopiero pojedziemy.
Ja go tylko przeszukałem.
Proszę, proszę grzecznie kieszenie opróżnić. Gotóweczka też. Elegancko.
Jak wy, czaty, widzicie sytuację?
Pięknie, pięknie. I z powrotem do autka.
Jak myślicie? Myślicie, że to jest on? Czy że to nie jest on?
Ale ładne okolice, jak ja lubię to miasto, no. To na wieś.
No, piękna okolica, by umrzeć.
A powietrze jakie świeże.
Co? Co?
No. Piękna okolica, żeby sobie łopatą pomachać, no. Od takiej pracy fizycznej od razu się człowiekowi, człowiek czuje, że żyje.
Dobra, tu koledzy są. Chodźmy, chodźmy.
No ale panowie, no ja dałem pieniądze. To o co chodzi?
Ta. No ja nie wiem, o co chodzi, młody ci powie.
Ja nic nie pamiętam.
Weź tam idź porozmawiaj z młodym, bo on tutaj decyduje, wiesz? A my se z Kuzajem popatrzymy.
No, chodź kuzyn, bo tu taki ładny widok jest normalnie.
Słuchaj, ja nic nie pamiętam. Ja go naprawdę nie znam.
Dawaj, podchodzisz do klifu teraz.
Ja go naprawdę nie znam.
No to następnym razem się zastanowisz, kogo znasz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Załatwione.
No to ładnie to wyglądało, powiem ci. Oj, poleciał sobie gdzieś w dół.
Ło, jak leci!
Aj, aj, aj. Se z Kuzajem popatrzymy.
No, chodź kuzyn, bo tu taki ładny widok jest normalnie.
Słuchaj, ja nic nie pamiętam. Ja go naprawdę nie znam.
<laughs>
Dawaj, podchodzisz do klifu teraz.
Ja go naprawdę nie znam.
Odstrzeli typa.
Następnym razem się zastanowisz, kogo znasz.
<laughs>
Załatwione.
No to ładnie to wyglądało, powiem ci. Oj, poleciał sobie gdzieś w dół. A my se z Kuzajem popatrzymy.
Słuchaj, ja nic nie pamiętam.
No, chodź kuzę, bo tu taki ładny widok jest normalnie.
Ja go naprawdę nie znam.
Dawaj, podchodzisz do kliku teraz.
Ja go naprawdę nie znam.
Ciekawe, czy mu łeb odstrzeli. <laughs> O kurwa! Łeb mu odstrzeli!
No to ładnie to wyglądało, powiem ci. Oj, poleciał sobie gdzieś w dół.
Ło, jak leci!
Ajaja. Jak
sto dwa
Kurwa!
śmieci.
metry! sto dwa metry!
Jak śmieci.
Kurwa! Ty zobacz, jak się zakopał pod żwirem, przecież go z miesiąc nie znajdą.
Dobra, go. Telemarkiem poleciał chyba.
No, panowie, wam powiem, mistrzowska akcja, mistrzowska.
Ty się tam młody nie podniecaj, to tylko interesy.
Pewnie się zdziwił.
No, adrenalinę to tutaj taką mam, powiem ci, papi. <laughs>
Patrz, jak leży ładnie.
Wygląda, jakby spał.
Ale normalnie. Tylko mu noga i głowa wystaje spod żwiru.
No, to numer do nieboszczyka już można skasować, myślę.
Cały w żwirze się upierdzielił.
Jak się kasuje numer?
Dobra, wracamy do miasta, nie?